Witam serdecznie. Ja zobaczyłam dzisiaj, że mam jednego z polskich graczy u siebie w wieży. Zaatakował mnie, wygrał, brawo, gratuluję, Punisher. E, Punisher jest z zakonu Sparty. Ja widzę, że ten, <laughs> ten sojusz bardzo lubi mnie atakować. Super, bardzo mi się to podoba. Okej, więc warto byłoby się zrewanżować. Co Punisher ma u siebie w obronie? Przede wszystkim ma bardzo dobrego tanka. Tremor jest uznawany chyba za najlepszego niebieskiego tanka w tej chwili w grze. Oprócz tego ma czterech graczy z rodziny mechanoidów, czyli on ma premię w bitwie, która jest przyznawana za im, po prostu im więcej bohaterów z tej rodziny, tym ta premia jest wyższa i jest to, na, jest to szansa na atak wspierający. Także oprócz tego ma Kroketa, który jest bohaterem waniliowym, ale wyjątkowo dobrym bohaterem waniliowym, który oprócz tego, że dodaje pancerza, to jeszcze um, dodaje ataku i dodaje obrony swoim sojusznikom. Także super. Okej. Tremor Punishera ma dziewiętnaście emblematów. To jest bardzo dobry poziom dla piątego, pięciogwiazdkowej karty. Czyli od razu widzę, że będzie, jest to karta mocna, jest to mocny tank i ma również broń pięciogwiazdkową z unikiem, więc może tutaj sprawić trochę kłopotu. Jeżeli chodzi o Ridge'a, Ridge jest bardzo silnie uderzającym mechanoidem. Uderza trzech wrogów, jednego porządnie, dwóch tak trochę niby mniej, ale to też <laughs> zależy, ile oni mają zdrowia. On może praktycznie całą trójkę wykosić, jak się ma pecha. Booster jest świetnym lekarzem. Trochę tutaj jest taka wciśnięta w kąt. Dał jej ten um, przyspieszającą broń, ale wciąż ja nie lubię wolnych bohaterów w kącie. Uważam, że jak się klocki w miarę ułożą, niekoniecznie muszą być bardzo dobre, ale wystarczy, że się w miarę ułożą, to może być ciężko, żeby ona odpaliła. Jeżeli będę, będzie zła plansza, jeżeli wszystko odpali to, co ma odpalić, to e, Tremor będzie obniżał mm, uzdrawianie moich bohaterów, e, Kroket będzie budował pancerz, a Booster będzie budowała miniony i to naprawdę <laughs> może spowodować, że się jakby trzy warstwy, przez które trzeba się przebić, czyli najpierw miniony, potem, potem pancerz, potem dopiero zdrowie bohaterów. Judge jest takim, um, on jest, on ma swoich zwolenników i swoich przeciwników, um, ale również buduje pancerz dla siebie. Także ta cała obrona jest ustawiona tak w kierunku um, W kierunku obrony, bardzo fajnie. Dobrze, no to zobaczymy, jak to pójdzie. Oczywiście zmienię sobie moją drużynę. Wezmę sobie moich zielonych, y, mm, zieloną ekipę. Okej. Alright. No więc tak, pokazało się od razu trochę zielonych. Um, zarówno zielonych, jak i fioletowych. On nie ma wskrzeszacza. No i chyba ma trochę pecha, a klocki mi się ułożyły za dobrze na to, żeby on tutaj przetrwał. Okej, użyję Krampusa, bo on się i tak z tą ilością fioletowych na pewno już się odrodził. <laughs> Okej. Alright, zmniejszył mi ładowanie, odpalił kroki, ja sobie to wszystko przerzucę sobie na niego to, co na mnie wrzucił, czyli minus dwadzieścia osiem procent regeneracji do ładowania, ja to wrzucę na niego, podpalenie wrzucę na niego, siedem punktów obrażeń od krwawienia naturą też na niego przerzucę, a od niego sobie wezmę plus pancerz, plus atak, plus obrona, czyli to, co Krokiet mu dał. Więc zamieniamy się tak. Dołożę sobie jeszcze trochę. Ok, czyli to obniżenie obrony praktycznie, które skradłam mu, tego już zupełnie położyło. Alright. No ja pecha, naprawdę to wyjątkowo dobra plansza mi się ułożyła. Nie miał za bardzo szans na to, żeby to przetrwać, szczególnie jak jego tank nie odpalił ani razu. No to w momencie, kiedy tank padł i tam booster był na, na końcówce zdrowia, to już było wiadomo, że to jest posprzątane, ale bardzo fajne, bardzo fajna obrona, szczególnie na poziom czterdzieści pięć, super. Punisher, dobrze się budujesz, ładnie się budujesz, także gratulacje. Okej, to życzę powodzenia i do zobaczenia w następnej bitwie. Pa, pa!